Mam nadzieję, że Maja Staśko zawrze to w swojej pięciusetstronicowej książce o patostreamach. Ja myślę, że Maja Staśko przede wszystkim kurwa ze trzy pozwy dostanie za tę książkę. Ja jej nie czytałem, nie wiem co tam jest, ale patrząc na to, jak ona potrafi yy, jak ona potrafi zmieniać rzeczywistość kurwa w swojej głowie, to myślę, że tam ciekawe kurwa wątki będą. I wiele osób, które zostaną tam poruszone, nie będą się z nimi zgadzać. No. Więc tak, więc, to, więc, więc tak obstawiam, nie? Ciekawe jak to jest, czy na przykład jeśli Maja Staśko napisze książkę, a ja uważam, że w tej książce na przykład mi kłamie na mój temat, to mogę jej zablokować dystrybucję? Też chujowo, żeby tyle tych poszło do śmieci. Jak to jest, kurwa, że ekolodzy, ludzie, ludzie, którzy są eko, kurwa, i którzy nie jedzą mięsa, bo coś tam, yy, marnują pięćset kartek, kurwa, na to, żeby jakąś książkę napisać. Ja nie twierdzę, że czytanie jest złe i że ten, ale to nie można pójść z duchem czasu i wypuszczać tego w formie booków? Nie, wy, nie, nie rżnąć lasów w, Amaz- w Amazonii? A ja z góry powiem, jak coś będę uważał, że jest niezgodne z prawdą w tej książce, to ja ją kurwa pozwę, nie? Więc niech sprzedaje ile wlezie tych książek w takim razie. Znaczy też nie wiem, czemu z góry nastawiamy się na to, kurwa, że będzie kłamać w tej książce, nie? Jakby chuj, no niech wypuści co chce. Każdy powinien publikować co chce, no chyba że kłamie. To wtedy druga osoba ma, ma prawo ją pozwać.